Słyszycie, jakie towarzystwo mam? Widzicie? No, wieczorne zbiory ziół. Na czym mi dzisiaj będzie zależało? Chcę zebrać trochę przytuli czepnej. Tutaj. I ta przytulia czepna posłuży jako surowiec na herbatę. Ta roślina jest jadalna, ale jest taka szorstka tutaj dosyć. Zawiera dużo krzemu, z tego co wiem, i od, odtruwa organizm i dobrze też wpływa na skórę, włosy, ale dużo jej tej przytuli. Ostatnio nie było tego tyle. No i sobie co jeszcze może tutaj nazbieram. Szkoda, że już nie ma takiej młodziutkiej pokrzywy, ale tu widzę, że dróżka została wykoszona. Pewnie za tydzień odbije fajnie młoda pokrzywa. A tu sobie do kartonu zbieram. Taka forma zbierania ziół jest wygodna dla mnie. Nie są takie te zioła zaciśnięte yy, za takie, wiecie o co chodzi, takie zmęczone. No. Słyszycie, jaki mam koncert. Czy z tej pokrzywki się da coś zrobić? A może te czubki? Może to zielone czubki na herbatę pójdą. Albo do szpinaków wrzucę. Ale przytulia obrodziła. Będzie dużo. Będzie dużo herbatek. Dużo herbatek będzie z tego. No. I tak to, panie i panowie, wieczór preppersa. O. Wieczór preppersa i zachód słońca pod miastem. Znaczy pod miastem, no to gdzieś dwadzieścia kilometrów jestem od miasta i w terenach już ekologicznych. Pozdrawiam, jak wy spędzacie czas, weekend, piszcie.